Witam serdecznie, witam ciepło moi drodzy, Marianczello z tej strony, kłaniam się, zapraszam Was na kolejny film, a co za tym idzie na kolejną, myślę, że dosyć pouczającą partię. Rok 1960, Olimpiada w Niemczech zrzesza najlepszych zawodników na świecie, przyszłych oraz byłych mistrzów świata, takich jak Robert James Fischer chociażby, który wtedy miał zaledwie 16 lat i gra tutaj białymi, oraz takich jak Max Euwe, no, zawodnicy z dorobkiem, z Mistrzostwem Świata na koncie z 35 bodajże. Max Euwe, wybitny szachista z dorobkiem, amatorski pięściarz się okazuje również, więc zderzenie pokoleń. Siadajcie wygodnie, kawka, herbatka, co tam lubicie, jedziemy. Młodziutki, agresywny Fischer otwiera się posunięciem E4, na co mamy C6. Wielki szacun dla Maxa Euwe, tutaj mrągowski specjał z jego strony. Zobaczymy, jak Fischer będzie tutaj na Karokana się ustawiał. Tak mało ambitnie, wymienny wariant, ale uwaga, C4, jakaś taka nierównowaga na szachownicy. Podgryzamy. Zostajemy oczywiście z izolakiem w wielu, wielu przypadkach, ale mamy przestrzeń, mamy miejsce do manewrowania figurami, no i tutaj stawiamy na szeroko pojętą dynamikę. Okay? Zobaczmy, jak ta partia jest kontynuowana. Skoczek F6, czarne nie biją. Pozwalają na bicie w pewnym momencie ze strony białych. Cztery skoczki na szachownicy w ataku panowa. Tutaj jeszcze napięcie niewyjaśnione, ale ono za momencik się wyjaśni. Goniec G4, podwiązka CD. Skoczek bije i tutaj ruch teorii znany właśnie w panowie częsty, hetman B3. Q i Q. Oczywiście zostawiamy na pastwę losu troszeczkę tego skoczka, co za tym idzie. Czarny wybijają, korzystając z szansy, niszczą piony, no więc roszada może być tam problematyczna na swój sposób, ale z parą gońców zostaje biały, no i ma tutaj ataki. Liczne ataki, moi drodzy. E6. Tutaj teoria leci głęboko, tutaj się oddaje na B7, po czym wybija się na D4. Wchodzi się z szachem, tego gościa trzeba zlikwidować. I teraz jest pierwszy moment w tej partii, gdzie warto się zastanowić, co grać. Czy z automatu odbić z szachem? Czy może co innego? Po automatyzmie takim hetman D7 może zagrać. A jak damy szacha najpierw, co jest tutaj najlepszym ruchem, to hetman nie może się zasłonić, bo jest tempo na wieżę, więc trzeba się deroszować. I to też jest jakby teoria, ale to, że zderoszowaliśmy króla, to jest dla nas atut, bo dopiero teraz odbijamy. Dlaczego atut? Bo goniec jest zamknięty. A jak goniec jest zamknięty, to wieża nie gra. Jak wieża nie gra, to nie ma pałacu. Znacie klasyk. Tutaj teoria leci sobie dalej, wybitki, hetman D7, ruch OK. Fischer mówi, spoko, przechodzimy do końcówki na moich warunkach. Ty się musisz najpierw rozplątać. Znacie te słupy, nie? Słuchawki, jakieś kable stare. To jest tak poplątane, że to można stracić godziny ciężkie.
To rzekomo błąd, bo należało od razu wymienić. Stockfish tam się mądrzy jak zawsze. No i nastąpiła wymiana ze strony Euwe. Fischer odbija. No i teraz tak. Jak ocenić pozycję? Może po tym ruchu, bo żeby wieża nie przyszła na B7. Pozycja jest tak. Struktura tutaj 4 na 3 jest o wiele lepsza po stronie czarnych. Ale tutaj są 2 na 1 plus ten 1 jest słaby. Więc w strukturze jest to tak, że pytanie po prostu, czy ten pion przeżyje. Jeżeli on padnie, to wtedy jest problem, bo tu już jest wolniak. To jest pierwszy problem, jaki mogą mieć czarne. Drugi problem, jaki mogą mieć czarne, to dokończenie rozwoju. Rozplątanie tego słupa z tych słuchawek, które leżały w piwnicy przez 13 lat. Więc dwa problemy mają czarne. Czy Fischer ma problemy? No ma tam parę takich byle jakich pionków, ale postawił na dynamikę i raczej nie będzie chyba czasu póki co tych pionków podgryzać. Zobaczymy. Euwe to nie w ciemię bity chłopina. Roszada czy król E2? Król E2. Król bliżej centrum, w końcówce to jest jakby klasyk. F6. Idea jest taka, żeby rozplątać wieżę, wchodząc gońcem do gry, tak? A musi się król usunąć, więc to zderoszowanie to był tak naprawdę bardzo wredny ruch. Fischer gra bardzo prosto i bardzo skutecznie. Wieża nie gra, więc wymienia najlepszą figurę rywala za swoją niegrającą wieżę. Król się cofa. Król D7. No i nie obronicie tego pionka. Nie obronicie. Go można capnąć już, go można capnąć po szachu, ale Fischer nie gra ani bicia, ani wieża B7. Wieża B8. Ja ci będę przeszkadzał. Musimy grać tak, żeby sprawiać rywalowi problemy. Ja o tym często zapominam. Sprawiać rywalowi problemy. Pion poleciał, a tu wciąż nierozwiązane sprawy. Oczywiście to gdzieś tam można rozwiązać, grając goniec G7, tak to się załatwia. Ale zobaczcie, no tutaj mamy dwa wolne pionki. Bardzo niebezpieczne pionki. Nastąpiło G5 oczywiście. A4. Najszybszy pionek na świecie sunie. Pytanie jest kluczowe. Czy uproszczenie już wystarcza, czy jeszcze dalej gnieciemy? Fischer gniecie. Ja oczywiście w partii zbiłbym, no i bazował na tym, że zagram, nie wiem, goniec D4, podejdę królem, będę się pchał, nie? Oczywiście na taki ruch mogę zareagować w ten sposób. Więc mogę próbować już, nie? Nie jest to takie oczywiste, ale biały jest lepszy. Fischer oczywiście tutaj utrudnia życie, gra z szachem, król D5. I tutaj parę takich manewrów typu tempo, goniec wraca, znowu podwiązka, znowu goniec G7, tu znowu jest check, król C6. No i mamy jakby pozycję, która już stała na desce, nie jest to trzykrotne i Fischer teraz mówi, dobra, uruchamiam swojego tutaj niebezpiecznego bandytę, który jest na wolności.
Ciężki temat tutaj u czarnych. Czarne próbuje jeszcze F5. Otwierają tutaj atak na Pionczewskiego. Goniec B8. No robimy miejsce dla pionka. Przesłaniamy od razu. Pyk. Trzeba wieżą szybciutko wejść do gry. Jakoś tiu, tiu, tiu. Otrzymać tego piona najlepiej od tylca. To jest błąd rzekomo. Silnik mówił, że goniec E5 jest bardzo dobrym ruchem. I po ewentualnych biciach, o, i A6, po prostu stanąć na polu A8, wyblokować to w tej wieżówce. No w sumie ciekawe. Ciekawe, ciekawe. Tu jednak w partii wieża C8, co pozwala na bezczelne A6, wręcz bezczelne, nie? Bo plan jest prosty. Ale wieża bije. Wieża bije. I teraz być może A7. Być może A7 jest ruchem. Silnik oczywiście znalazł najbardziej gładką drogę do wygranej, tam plus 6 i on nie wypuszcza nic. Najbardziej gładka droga do wygranej po biciu na C3, wiecie jaka jest? Jest niesamowita. Dajemy sobie szacha po to, żeby złapać teraz tempo, a tak naprawdę po uratowaniu gońca pchać pionka. I teraz po wieża A3, silnik to policzył wszystko. Jest szach. Okej, a nie, no słuchaj. W momencie, kiedy ja daję szacha wieżą na D6, ja już to widzę, nie? Grubo. No Fischer nie jest silnikiem, gra wieża B5 i to wypuszcza przewagę. To wypuszcza przewagę. Może nie całkowicie, ale znacząco. No i tutaj analitycy szachowi dużo wódki wypili, analizując tę partię. I doszli do wniosku, że ten ruch trzeba ukarać ruchem król C6. Po wieży A5 zagrać goniec D4. No i ogólnie jest taka sytuacja, że trzeba by było oddać. Trzeba by było oddać. No załóżmy wieża bije. I wziąć tu. I ja nie wiem. <laughs> Ja nie wiem, jak to ocenić. Bo to wygląda tak, że są dwa pionki więcej za figurę. Kolejny Vishy Anand. Jakby to się wszystko powypłaszczało, no bo wiecie, taka końcówka, ja nie umiem tego remisować, ale z tego, co teoria mówi, jest remisowa. A jak to ocenia? No, samiec alfa, nasz słynny. No pewnie biały jest lepszy. Tak, król E2 i trzymamy pozy, nie możemy stracić tych pionów. Plus 1, 7. Okej. Ale czemu nie król C6? Król C4. Uff. Au. I to jest błąd.
Wieża B7. Tempo na gońca. Goniec D4 oczywiście, klasycznie. I tak będziemy oddawać gońca tutaj. Wieża C7. To pozwala na uproszczenie. Gdyby król stał na C6, to byłoby niemożliwe. Widzicie, o co chodzi? Wieża bije. Oczywiście gońcem nie możemy zabić, bo ucieknie pionek. I tu co? No też jesteśmy w stanie oddać i przejść do takiej gońcówko-pionkówki. Ogólnie tak. Można by było w ten sposób. Prawdopodobnie Fischer by to ugrał, ale on ma ładniejszy sposób na wygranie tej partii. Nie wiem, czy widzicie. Nie jest to pchnięcie A7, co oczywiście wymusza ofiarę gońca na A7, tylko tym posunięciem jest zagranie na motyw związania. Wow! Najlepszy ruch, najdokładniejszy. Przypięcie. Jedziemy A7, więc za późno. Późno już. No, wierzę, że nawet wy byście zrealizowali taką pozycję. Wiadomo, zależy z kim, na jakim tempie i tak dalej. Ależ ładnie, co? Młodziutki Fischer bardzo skutecznie, bardzo skutecznie, tak wydawałoby się, że bez wysiłku w ogóle, nie? Te ruchy takie naturalne, ta przewaga wykorzystywana tak just like that, ale no niestety, jak ktoś trochę gra w szachy, to wie, że to wszystko tak tylko wygląda. Jak trzeba samemu diecezję podejmować jeszcze pod presją czasu, to nie jest to takie logiczne. No, Max Euwe dostaje wciry. Młody Fischer pnie się w karierze do momentu, aż zostaje mistrzem świata. Po czym w ogóle już po wielu, wielu latach twierdzi, że nienawidzi szachów. Obejrzyjcie sobie, jest taki materiał na YouTube o Fischerze. Fajna sprawa. Dziękuję za uwagę. Wszystkiego dobrego.